Witam serdecznie Państwa, 16 sierpnia 2025 rok. Drodzy Państwo, teraz dokonuję przeglądu odkładu takiego warunkowego po zabiegu diagnostycznym na warozę. No, pszczółki zostały uwolnione od dreszcza. Ilością dreszcza jestem wręcz zaskoczony. No i co ważne, że i to jest bardzo ważne, że musiałem tu zrobić taką diagnostykę, ponieważ są mateczniki do zasklepienia. I teraz sprawdzę, tu mają pokarm. Teraz sprawdzę, czy te mateczniki już są zasklepione, czy jeszcze nie. Czym zdążył wyczyścić rodzinę przed zasklepieniem mateczników. To jest bardzo ważne. Drodzy Państwo, no niezbyt wesoła sytuacja, bo mateczniki, drodzy Państwo, no może 4 mateczniki będzie niezasklepione jeszcze. To jest bardzo dobra sytuacja, ponieważ, drodzy Państwo, jest szansa, że z tych mateczników wyjdzie matula nieuszkodzona. No i tu jest masę pszczół. I tu matecznik zasklepiony. Tu jest masę pszczół, masę czerwiu. I prawdopodobnie, drodzy Państwo, teraz jest pytanie, ile jest dręcza pod tym czerwiem zasklepionym. I niestety to też trzeba będzie sprawdzić. Miałem, drodzy Państwo, tymi pszczółkami obdarzyć macierzak, ale prawdopodobnie zostawię to jako odkład.
Zostawię jako odkład i będę miał, drodzy Państwo, mateczkę zapasową, a czerwiu jest niemało. Rodzina sobie poradzi. Jak Państwo widzieliście na tej wkładce, że przy tym zabiegu nie poległa ani jedna zdrowa pszczoła, tylko te pszczoły uszkodzone. I także to będzie trzymane na matkę zapasową. A tu dokoptuję im ramkę z przerobionym syropem. To im dokoptuję ramkę z przerobionym syropem, bo takich rodzin podkarmiać nie można, bo sobie nie poradzą. I teraz tu w tej rodzinie pszczelej czekam na wyjście tych pszczółek. To jest bardzo ciepło, mimo że są to godziny wieczorne, to przy takiej rodzinie można sobie pogrzebać, to nic niczym nie przeszkadza. No i tu mają, drodzy Państwo, ten zapas z pokarmem obustronnie. To jest wystarczająco do tej rodziny. O, niech się fajnie i zdrowo krzepi. Także za tydzień w niedzielę, drodzy Państwo, tu już młoda matka będzie chodzić po plastrach, a pszczelarz się będzie cieszył z tego powodu. Tak sobie, drodzy Państwo, zostawię tą matkę zapasową, żeby tu zaistniała w tym ulu.
O, lewy. No i proszę Państwa, tym ujęciem kończę to nagranie, tylko gdzie ja schowałem sobie ten nożyk? Gdzie ja sobie schowałem ten nożyk? Psiakoś. Jeszcze muszę to podnieść, bo straciłem kontakt z nożem. O, jest. To jest nóż zrobiony z piły tartacznej. W razie czego można by się nawet nim ogolić. Proszę Państwa, no i taka sytuacja tego odkładu po zabiegu diagnostycznym. Tak, i nie wiadomo jakim cudem tyle warozy przetrwało w jej rodzinie pszczele. Ja podejrzewuję okres bezpożytkowy. Niestety chodziły, latały na rabunki i nas nosiły. I nas nosiły. Bo ponadto ta rodzina miała dość dużo zapasów, mimo że była dużo bardziej słaba od innych. No i proszę Państwa, tymi dywagacjami serdecznie się z Państwem żegnam.